Masie Robfisha, witam Was na targach w Kielcach. My już jesteśmy gotowi, od rana żeśmy już przygotowywali stoisko i już Wam pokazuję, co tam u nas znajdziecie. Zaczynając od początku, mamy wszystko do ultralighta, na białoryb, na okonia, tantomanie, w dobrej cenie będą. Oczywiście na sztuki, jeżeli są chętni, również mamy i tanty, raczki, szerszenie, żabki, płocie, bambamy, różne czerwie i tak dalej. Przechodząc dalej, niezawodne nitro piątki, zobaczcie, w pełnej gamie kolorystycznej. Jak i słoiczki, śmierduszki, możemy to dorobić dowolnym smrodkiem dla Was. Następnie mamy nitro siódemeczki, pełna gama również kolorystyczna. I dalej, słuchajcie, pozostając w tematach okoniowych, mikromuszki pod czeburaszkę, mikrojigi, mikroblaszki również. Zobaczcie, jakie fajne, eleganckie, malutkie, jeden, dwa grama, trzy gramy. I przechodzimy troszkę większe tematy. Woblerki płytko chodzące, też okoniowe na grubszego okonia. A w międzyczasie co znajdziecie? Oczywiście pełną gamę smoczków. Smoczki już czekają na Was, piętnastocentymetrowe. Jedziemy dalej. Co mamy na ladach? Jaskółki, nowość nasza. Jaskółki, zombiaki, dwudziestocentymetrowe, eleganckie. I potem nasze typowe, niezawodne widelce, jaskółeczki na szczupaki, na sandacze, które znajdziecie w różnych rozmiarach, w pełnej bazie kolorystycznej. Słuchajcie, przejdźmy tutaj. To co mamy? Mamy pełną gamę również naszych fly sly'ów, czternastek. Tutaj nowości karpiki. No i nareszcie pojawiły się cykady i wiele innych jerków w różnych rozwiązaniach. Tak, mamy tego tutaj sporo. Dla niektórych już tu niektórzy się zaczepiali na takie rzeczy, więc jest to. I oczywiście mamy nasze fly glidery. Zobaczcie, jakie fajne, z ogonkiem Paceriniego, ewentualnie z hakiem pustym na założenie twisterka. Od, od razu muchy takie glidowe dociążone, nie trzeba żadnej czeburaszki. Też jest pełna gama kolorystyczna. Wchodzimy w blachy, blachy szczupakowe, okoniowe. Jak i tutaj mamy typowe pstrągóweczki. Tutaj wchodzimy w okoń szczupak. No i coś większego na szybsze uciągi, aby dawało mniejsze opory. Mamy takie fajne, duże blaszki piętnastogramowe. I świat gumy. Słuchajcie, zombiaki, zombiaki na szczupaki, znacie je na pewno. Już wiele lat na naszej ofercie, na wszelkich targach zmieniamy zawsze jakieś bazy kolorystyczne. Zombiaki osiemnastki.
Jak i dwudziestki dwójki. Kawał mięska, kawał kotleta do rzucania, ale wszystko z rączki. Nitro osiemnastki, dwudziestki dwójki również, no jak i parę sztuk udało się zrobić dwudziestek siódemek. To co nowe w tym sezonie? W T D, czyli Walker Doki, woblerki takie boleniowe. Mamy również żabeczki, więc wszystko jest. Przechodzimy dalej. Jigi, jigi różnej gramaturze, idealne na sandacze, jak i na szczupaki. Zobaczcie, ile tego jest. I w bardzo rozsądnych cenach, słuchajcie. No i świat much. Muchy, muchy, muchy. Mamy muchy, mamy duże muchy, średnie muszki, jak i muszki z paczerinim, jutro dołożymy. I pełna, zobaczcie, gama kolorystyczna muszek takich piętnaście osiemnaście centymetrów. W bardzo rozsądnej cenie. Wszystko jutro dla Was na festiwalu wędkarskim. I tutaj chatterbajty i duże fly glidery idealne dla łowców szczupaków. Oczywiście promocyjka pięć złotych paczuszka za drobinki. I przechodzimy dalej. Co my tu mamy? Słuchajcie, dragony. Nitro Dragon Taile. O, światło nam tutaj pada. Nitrusie dziesiątki oczywiście też tego jest. Dalszej mamy blaszki. I karasie, płotki. No i coś większy kaliberek. Piętnasteczki. Oczywiście patrzymy tutaj. Mamy fajny prezenter dla tych, co nie wiedzą, co to mucha. Dodatkowo mega, mega promka. Ci, co śledzą, wiedzą, o co chodzi. Zestawy na biały sto pięćdziesiąt gumek, co godzina trzy dyszki. No i nasza zabawa, daj subika za gumeczkę i piąteczkę. Słuchajcie, na tym stole, na tym stole jeszcze jutro się pojawi coś dla was, coś, coś co umila czas i dla naszych klientów, dla naszych odwiedzających będzie co skosztować. Zatem tak wygląda nasze stoisko. Zapraszamy na festiwal wędkarski do Kielc, stoisko Robfisha pięć A numer czternaście. Pozdrawiamy Was.